Bo trzeba wiedzieć, że myśli i wspomnień Faustyna Świt miała w swojej głowie pełno. Potrafiła zachwycać się największą głupotą i przejmować najmniej znaczącą sprawą. Każda pszczoła z kwiatów w jej ogrodzie miała imię, a każda chmura przypominała coś innego. Droga do szkoły mogła obfitować w naprawdę wspaniałe przeżycia, jeśli tylko zamknęło się oczy i w wyobraźni przeniosło na tysiące innych dróg. Bo przecież mogła spacerować perskimi ogrodami, suchą pustynią czy też ulicami Manhattanu i to zawsze wtedy, gdy tylko tego chciała. Na prawdziwe wycieczki nie mogła sobie pozwolić. Rodzina Świtów nie była zamożna, już samo utrzymanie domu i szkoły Faustyny wiele ich kosztowało. Dlatego też dziewczyna tak często oddawała się swojej wyobraźni, zupełnie tak jak Ania Shirley, którą tak ukochała. Choć przez większość swojego życia miała także Aniny kolor włosów, przed nowym rokiem szkolnym udało jej się w końcu pofarbować na ciemniejszy odcień, by nie ściągać spojrzeń nowych uczniów. Doprawdy, nie znosiła, gdy się na nią patrzono. I czuła się wtedy tak, jakby ktoś porzucał jej duszę dla opakowania, w jakim tkwiła. Niestandardowy kolor włosów ściągał nie tylko spojrzenia, lecz, szczególnie w szkole podstawowej, docinki kolegów i koleżanek. Poza tym Faustyna czuła się skrępowana, gdy ktoś zawieszał na niej spojrzenie. Od tego była Wiola, szkolna piękność, do której wzdychali wszyscy, na czele z Piotrkiem Wilkiem, jej chłopakiem. Wiola uwielbiała, gdy skupiano na niej wzrok, jednak nie afiszowała się swoją urodą. Ona po prostu przyciągała ludzi swoim uśmiechem, uroczymi blond lokami i opowieściami o zwiedzonych miastach. Każdy chciał wysłuchać, jak pachną rogaliki z paryskich piekarni, jaki kolor ma piasek w Dubaju i jak wielki hałas jest na ulicach Nowego Jorku. Nastolatkowie z żółtego liceum spragnieni byli szumu Atlantyku czy gwaru brazylijskich dróg. Dla sercowian opowieści Wioli były jak zniszczone klisze filmów, z których pozostawał tylko głos narratora. Nieco skrzekliwy, gdyż Wiola mówiła raczej w wysokich rejestrach. Wsłuchiwali się więc, a ich serca były projektorami coraz piękniejszych obrazów. Faustyna uśmiechnęła się na myśl o przyjaciółce i oparła się o stare, obdarte nieco o skorę drzewo. Pogładziła je po wyszczerbionym pniu i przytuliła do niego twarz. Chłodna kora przylgnęła do jej policzka. Kontakt z przyrodą był dla dziewczyny ukojeniem, zaś wiekowy las azylem. Wielokrotnie uciekała tam, gdy była młodsza, kiedy nie potrafiła znaleźć sobie miejsca wśród rówieśników, gubiąc łzy jak Małgosia i Jasio Kruszki. Pomiędzy zielonymi liśćmi czuła się jak w bazie pani Wiosny, którą ta budowała na spółkę z pełnym werwy latem i senną jesienią.
Faustyna dzięki swej wyobraźni i delikatności była ich nieodłączną towarzyszką. Zupełnie tak, jakby sama stała się jedną z pór roku.